Przed nami.
Nic nie eliminujecie. Coś mamy.
Przed nami.
Coś mamy!
Ta, jest!
Tak, mamy! Mamy!
Uważaj, nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj. Odjedź, odjedź.
Zaraz ci dam GPS-a. Dobra, zaraz, zaraz. Odłączę, zadzwonię zaraz.
Halo.
Idziemy?
Witam.
Witam.
Byliście pierwsi.
No, co jest?
Okej, da.
Co jest da?
Jedziemy, jedziemy.
Halo. Ruszaj. Halo. Dan.
Halo, halo, halo.
No.
No, my jedziemy pierwsi w to miejsce. Będziemy was osłaniać od przodu, nie?
Dobra, lecimy.
Więc jedziemy w to pierwsze miejsce, to obok sklepu jest to pierwsze miejsce, ten urywek.
Ta, tam w stronę tego obserwatorium.
Więc my będziemy szybciej przed wami i obstawiamy.
Dobra, luz. No.
No, będę ci dał cynk telefonicznie.
Pablito dzwoni. No. Dobra. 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 Całe.
Tutaj jak będzie zakręt?
I teraz tak. I w prawo.
A dobra, o!
Trąbnij im.
O kurwa, leży.
O kurwa, o chuj, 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 o, o.
Kurwa. Ale kurwa, tak ci powiem, że...
Wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy do nich.
Jedź, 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 nie zatrzymuj się. Jedź, jedź, jedź. <laughs> O kurwa, a to był Rudy!
Nie wiem też.
Ale pojebańcy! Kurwa! Ale że ci ścianu dobrze jedź.
No, strzelali do to broń jako pojazd, nie?
No tak.
Ale ledwo czuję, że w ramię dostałem.
Mocno?
No.
Kurwa. Nasi z tyłu, dobra, ale jadą też tam. Jak będą nas wyprzedzać, to ich zwierz.
Mhm.
Póki jedziemy, to nas nie za... O nie. To nasi, nie. Chuj wie, czy to nasi, czy...
Pablo ich tam stara się robić za nami.
Ale ja pierdolę, co się odjebuje.
No.
Żyjesz? Żyjecie?
Ta, jedziemy na 68.
Zostawią się znowu.
Dawajcie, kurwa, ciężko jest.
Mam postrzelonego kierowcę.
Jebać, jedź, wysiądź, przejmij auto, jakieś jedź do nas.
Dobra, jedziemy. Jesteśmy w trójkę, więc weźmiemy wana.
Oni się rozstawią na dole, jak dostanę serię, to zginę.
Jak dostaniemy serię, to będzie ciężko.
Tej ciężarówki, nie pituj tej ciężarówki.
Dobra, czyli gdzie?
Pablo idzie na pierwszy ogień. Żyje. To nie ich.
Nie wiem, tak?
Jedź, jedź.
Chyba dostali. Przedniej nie mamy.
Dawaj, lewa, lewa.
Mogę skręcać.
Dobra, dobra, to...
Są dwie opcje. Jak się rozstawiam, to albo się w nich wpierdalam, albo liczymy, że nie trafią.
Musisz się pierdolić, bo nie ma opcji. Połowa drogi za nami. Gorzej się martwię, że nie wjedziemy. Też mogli, kurwa, ciekawszą ciężarówkę wybrać, no nie?
Mhm. A ty jak tam, jak się czujesz?
Bardzo dobrze, bym wręcz powiedział. Dzwonię do chłopów naszych.
Wsi, nie na wsi. Ała!
A, dostał, dostał, dostał kierowcę!
Bierzemy auto, bierz, biorę, biorę.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. No rozjebałem kierowcę, rozjebałem kierowcę.
Ale dobra, ej, pamiętaj, że nie możesz im nic brać. Ej, słyszysz?
No ja go przyniosę tego.
Okej, okej.
Ej, dobra, no to co, jak...
Rozjebałem kierowcę i ciężarówka do wody się wjebała.
Aj chuj, nie macie towaru.
No to musimy ją, kurwa... Aha.
Rej.
Dobra, no to... Chuj, no.